System stanowienia prawa w Polsce od wielu lat jest przedmiotem słusznej krytyki. Z kolei badania ekonomiczne i gospodarcze pokazują, że jedną z największych barier rozwoju działalności gospodarczej w Polsce jest właśnie niestabilność prawa. W związku z tym Federacja podjęła się wysiłku i przygotowywała raport, w którym przedstawiamy 7 rekomendacji, które w naszej ocenie znacząco zwiększą szanse na to, że prawo będzie stabilne, a to, które już zostanie ustanowione, będzie prawem rozsądnym, będzie prawem, które nie będzie również wymagało zmian w krótkim okresie. To nie znaczy, że nasze rekomendacje to jest jakiś jedyny sposób na osiągnięcie lepszego prawa w Polsce. Natomiast jesteśmy przekonani, że te rekomendacje, ponieważ są oparte o nasze wieloletnie doświadczenie, również o postulaty nauki, że ich wprowadzenie pozwoli bardzo mocno podnieść jakość prawa. Zwrócę uwagę na dwie instytucje, które szczególnie naszym zdaniem są pożądane w systemie prawa. Po pierwsze, każde prawo, które zostało uchwalone, powinno być przedmiotem przeglądu. Co kilka lat prawo po prostu trzeba przeglądać, tak jak się przegląda samochód lub inne urządzenie, i sprawdzić, czy ono działa, a w szczególności, czy spełnia zakładane cele. Drugie narzędzie, które proponujemy i które również wypada wyróżnić, to jest znaczące podniesienie dokumentów, które towarzyszą aktowi prawnemu. Chodzi tutaj w szczególności o ocenę skutków regulacji, a także uzasadnienie. Niedopuszczalną praktyką, ale niestety bardzo częstą, jest to, że uzasadnienia w praktyce powtarzają